Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj jest wtorek, jest 17 grudnia, a to jest kolejny odcinek Roratni adwentowy poranny zachęcający do wpatrywania się w Pana Jezusa. No to jedziemy! Moi drodzy, moi mili, witam Was najserdeczniej i zapraszam na kolejne spotkanie z kolejnym imieniem, które będzie trochę kontynuacją w sumie wczorajszego. W tym fragmencie, w liście do Hebrajczyków, gdzie jest właśnie mowa o Chrystusie jako ofierze, który złożył z siebie ofiarę całopalną, o czym wam mówiłem wczoraj, jest jednocześnie porównanie go do tego, że on jest kapłanem na wzór Melchizedeka, czyli jest taki jak Melchizedek. Jego imię inne Pana Jezusa to jest Melchizedek. Mam nadzieję, że tę historię pamiętacie. To jest związane z Abrahamem, który wraca po wygranej bitwie, wygranej dzięki Panu Bogu i spotyka przedziwnego kapłana, nie wiadomo skąd wziętego, który również wyznaje wiarę w jedynego Boga. Spotykają się, uzgadniają, że są wierzący tak samo. Melchizedek go błogosławi, składa w ofierze wino i chleb, co jest potem takim obrazem Eucharystii, a Abraham składa dziesięcinę ze wszystkich łupów, które zdobył w trakcie tej wygranej wojny. Kochani, to jest taki moment, kiedy okazuje się ogromna wdzięczność i zdolność do ofiary, ale takiej ofiary pełnej wdzięczności między tymi dwoma osobami. To jest w ogóle bardzo piękne spotkanie, gdzie dwa wierzące w Pana Boga, dwa wierzące serca spotykają się po to, żeby uznać Jego wielkość, żeby złożyć Mu dziękczynienie, żeby oddać Mu należną chwałę. Czyli kiedy mówimy o Melchizedeku, o tym wydarzeniu, to mówimy o kimś takim, kto ma po prostu serce przepełnione wdzięcznością i kto w innych potrafi też taką wdzięczność wzbudzać. Kochani, to mi się z dwoma rzeczami kojarzy, jakby jeżeli chodzi o zadanie, jak się mamy do Pana Jezusa w tym Melchizedeku upodabniać. Po pierwsze, chodzi o taką wdzięczność własną. Kochani, mówiłem wam o tym już tysiące razy, ale myślę, że o tym trzeba sobie zawsze jakby jak najczęściej przypominać. Bardzo kocham to zdanie. Z czym byś się obudził dzisiaj rano, gdybyś miał się obudzić tylko z tym, za co wczoraj wieczorem podziękowałeś? Ja nagrywam to dzisiaj, to jest oczywiście parę tygodni wcześniej, ale kochani, wczoraj wieczorem mam wrażenie, że chyba za nic Panu Bogu nie podziękowałem. Znowu. Więc prawdopodobnie obudziłbym się po prostu jak goły i wesoły, nie? Albo bym się w ogóle nie obudził, bo nawet za siebie nie podziękowałem, więc nawet tego bym nie miał. Kochani, wdzięczność jest jedną z najpiękniejszych cech serca. Spróbujmy dzisiaj zrobić taki dzień pełen wdzięczności, dzień wzbudzania w sobie, w swoim sercu za wszystkie nawet najbardziej oczywiste rzeczy, wdzięczności Panu Bogu, że je mamy, że są, że dostajemy, że Pan Bóg z nami jest, że żyjemy, że oddychamy, że jemy, że mamy gdzie spać, że w ogóle, no, że żyjemy po prostu. Kochani, serce pełne wdzięczności. Zróbmy dzisiaj takie serce, ale to nie tylko.
Zobaczcie, w tej scenie chodzi też o to, że Melchizedek potrafi wzbudzić w drugim człowieku też gotowość do wdzięczności, czyli potrafi mu pokazać w jego życiu miejsca, gdzie jakby warto Panu Bogu podziękować. On może nawet ich nie widzi, może nie dostrzega, a Melchizedek mu pomaga to zrobić. Kochani, bądźmy dzisiaj takimi Melchizedekami dla innych ludzi, czyli żeby im pokazywać, no właśnie, że mają powody do wdzięczności. Może sami tego nie widzą, może dzisiaj spotkacie kogoś, kto strasznie narzeka, kto strasznie po prostu jęczy, że jest źle w jego życiu, a chodzi o to, żeby w nim wzbudzić. No właśnie, zobacz, masz za co dziękować. Pomóżcie dzisiaj innym, żeby również się w nich obudziła wdzięczność względem Pana Boga. Myślę, że w ten sposób upodobnimy się do Pana Jezusa Melchizedeka. Bardzo to jest piękne imię. Zróbmy je dzisiaj. Moi drodzy, moi kochani, to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście na odcinek jutrzejszy, środowy, bo dlaczego by i nie. Ściskam Was bardzo, błogosławię, pozdrawiam i widzimy się, mam nadzieję, jutro. Z Bogiem, pa!